Stefan Szelka, honorowy członek naszego stowarzyszenia, prezes Zarządu Wojewódzkiego Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej Byłych Więźniów Politycznych. Pan pułkownik Antoni Chorzewski, wiceprezes Stowarzyszenia 10. Dywizji, gratuluję. No i tam we władzach jesteś tych Związku Żołnierzy. Pan pułkownik Zbigniew Owczarek, prezes Zarządu Wojewódzkiego Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, tak? I członek Zarządu Głównego jednocześnie. No to zaczynamy od zaległego. Zbyszku, wręczam. I to, jak widzisz, datę na dzień. Witold Filipowski, bardzo proszę za współpracę i dokonane zadania.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo serdecznie, dziękuję. Dziękuję.
Paweł Łyga za udział znów z kwiatkami przy pomniku, bo to Rykalski jest, Ryszard jest. Bardzo proszę tu. Ryszard za śpiewy, jak również i za chęć pracy przy stoisku, przy targach samorządowych.
Ja tam nie byłem, ale...
Jan Kubica za faktyczny udział i pracę przy targach. Tak. Zdzisław Kowal na końcu. Zbyszek za pracę jeszcze jedną w całej kadencji tym razem serdecznie gratuluję. Eugeniusz też za całokształt. Za całokształt. Kazimierz Stuchiński jest, gratuluję Kaziu za bardzo dużą pracę, jaką wykonujesz.
Dzięki serdecznie.
Certyfikat, który czekał ponad rok na ciebie.
Dziękuję serdecznie, dzięki serdecznie.
No, proszę bardzo, jesteś pełnoprawnym członkiem. Andrzej Sławiński, nie widzę. Dobrowolski, Malinowski,
Certyfikat. Zostaw, bo popsuję.
proszę się poprawić. Zaległy certyfikat, bardzo proszę, serdecznie gratuluję.
Gdzie on się tu wyłącza?
W imieniu prezesa Zarządu Głównego Stowarzyszenia Kombatantów Wojny Krajowej medalem za zasługi dla stowarzyszenia.
Dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie.
Trzymaj to.
Już tutaj oznajmiono, że jestem honorowym legitymacją numer 10. To tak trochę się interesuję też i tą ustawą o weteranach, i działalnością. I tak wysłuchałem też informacji, o której tutaj Edek mówił. I oczywiście ja tak optymistycznie się nie zapatruję.
Można. Otóż dzisiejsze zebranie w dwóch takich niejako częściach będzie, ponieważ w pierwszej części mamy sporo spraw do przekazania, a w drugiej części mamy już rok zjazdowy, czyli sprawozdawczo-wyborcza część, także dwie tury.
No bo tak to kolega Zbigniew Paradowski otrzymał awans, to było już w maju ubiegłego roku tak naprawdę, no ale jakoś ze względów różnych kolega nie był obecny. Ja dzisiaj wykonałem telefon po to, żeby już formalnie wręczyć akt
Nominacji.
upoważnienia szefa WSW. Wręczam akt mianowania na stopień kaprala. Serdecznie gratuluję. Proszę drugą belkę.
To my jedyni kaprale bez szkółek.
Zaczynamy tu. Wręczam akt nadania, wręczam akt medal pamiątkowy zaległy nareszcie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję kolego prezesie, dziękuję.
Nareszcie się godne ręce.
<laughs> Dziękuję serdecznie.
Czyli teraz odwrotnie i akt nadania i serdecznie gratuluję. Jeśli coś tam byście mieli z tych takich rzeczy związanych z misjami, czy udziałem waszym bezpośrednio, bo ci w Szczelcach, ci Szczelcy z Głubczyc, oni tam mają stronę internetową, nawet mają ciekawe tam informacje, proponuję tam zajrzeć do nich. No robią dość dobrą robotę tam na swoim terenie. Tutaj no my mamy to porozumienie i myślę, że na wiosnę, o czym zaraz tutaj też powiemy trochę, ta forma współpracy, bo myśmy do tych Kielc mieli w ubiegłym roku, już się zbieraliśmy ostro, no ale albo termin tu, albo ten <clears throat> nie pasował i tak zeszło.